Szanowni Państwo, już po raz kolejny mamy zaszczyt oddać hołd naszym poprzednikom w dniu, który ma ogromne znaczenie dla każdego żołnierza Wojsk Obrony Terytorialnej. czternastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku naczelny wódz generał Władysław Sikorski wydał rozkaz o przemianowaniu Związki Wa-, Związku Walki Zbrojnej w Armię Krajową. Decyzja o powstaniu Armii Krajowej była podyktowana koniecznością scalenia polskich konspiracyjnych oddziałów zbrojnych. Jednocześnie organizacja ta stała się integralną częścią Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej. Jej głównym zadaniem było prowadzenie walki o odzyskanie niepodległości. Szeregi Armii Krajowej skupiły niemal całą patriotycznie nastawioną część narodu polskiego, dzięki czemu można było zaplanować bardzo śmiałe przedsięwzięcia militarne, takie jak na przykład Akcja Burza. Zdeterminowani patrioci gotowi podnieść śmierć w walce o swój kraj. Tak dziś wspominamy żołnierzy Armii Krajowej, oddając im hołd. To oni stali się wzorem do naśladowania dla nas, dla żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. Armia Krajowa i Wojska Obrony Terytorialnej to dwie formacje, które dzieli czas, ale łączy troska o dobro i bezpieczeństwo ojczyzny i obywateli. Kierunek rozwoju Wojsk Obrony Terytorialnej oparty jest na kultywowaniu tradycji i czerpaniu z doświadczeń Armii Krajowej. Budując swój system na takich fundamentach, z powodzeniem zadbamy o silną i bezpieczną Polskę.